Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki pojazdów. Sponsorem programu jest Rebel Horn. No nie, no. Gdzie nie wystawię nosa na jakąkolwiek imprezę, pojawia się tam Przemek. Ja mam z tego dużo radochy, ponieważ my obaj uśmiechamy się szczerze i radośnie. Wynika to z tego, że takie mamy, wiesz, charaktery. Ale z drugiej jednakowo strony, jak się przyglądam autonostalgii, to pojawiło się tutaj parę sprzętów, które mnie powaliły. Jest tutaj Wartburg 311. No, złom totalny, ale to podobno jeździ.
A nie dość, że jeździ, to jeszcze pięknie wygląda, bo to wiesz, co do nie dojeździ, to wygląda, nie? <laughs> Jak to się mówi.
Ale wiesz, kolega bardzo fajną rzecz powiedział, że patrzą na niego jak na pozytywnego frika, bo jedzie takim złomem w Portugalii na polskich tablicach. To już naprawdę robi wrażenie. Natomiast przyglądam się, wiesz, stoiskom, które tu się pojawiły. Mam jeden mały problem. Widzę, że świetlnie jest oszczędnie.
Tak, no to jak w Nadarzynie oszczędnie z toaletami, tak tutaj <laughs> oszczędnie ze światłem po prostu. Ale naprawdę tak jest. No, bardzo to przykre, bo są fenomenalne samochody. Jest świetna impreza, jeżeli chodzi o poziom tych samochodów, bo to nie tylko chodzi o to, żeby fajne auto z historią przywieźć, ale żeby ono jeszcze ładnie wyglądało. One są naprawdę cymesiki i kurczę, tego nie widać, no bo jest ciemno, jesteśmy w jaskini trochę.
Dokładnie. Szczególnie jak jeszcze weźmiemy poduszkę na otuls, przyłożymy głowę z jednej, z drugiej strony, żeby nie słyszeć zachwytów dzieci, które oglądają samochody, których nigdy pewnie by nie zobaczyły, gdyby nie autonostalgia. Słuchaj, na ile twoim zdaniem taka impreza jest też troszeczkę ucząca bardzo młodych ludzi tego, że motoryzacja nie musi się ograniczać do samochodów uklepanych jak obecnie, a pojawiają się auta, w które włożono mnóstwo serca. To jest chyba dla nich jakiś taki szok.
Wiesz co, ja myślę, że najważniejsze jest to, że taka impreza daje rodzicom możliwość pokazania dzieciom samochodów i zaszczepienia miłości do motoryzacji, bo wiesz, jak siedzisz w domu, pogadacie, coś obejrzycie na internetach, to nie jest to, ale jak w taką ładną sobotnią pogodę przyjdziesz tutaj i z tym dzieciakiem, mu to pokażesz, poopowiadasz, jakby przekażesz mu swoje te emocje, które masz w sobie oglądając to auto, to myślę, że to jest mega nauka i taka impreza jest mega potrzebna, żebyśmy nie zatracili tej młodzieży, która mogłaby być wciągnięta w tą fajną motoryzację.
Wiesz, stoi tutaj Fiat Abarth. Fiat kojarzy się z samochodem takim, no powiedzmy, uklepanym, spokojnym, rodzinnym, samochodem, urządzeniem do jeżdżenia, tak bym to nazwał. I tutaj dzieciakowi można pokazać, że Fiat był też znakomitym samochodem rajdowym, samochodem, który, no, delikatnie mówiąc, ma przepiękne linie.
Jest pięknie narysowanym samochodem. Tak, to jest bardzo ważne, że ten samochód jest pięknie narysowany i nie przeszkadza mu to być przy okazji fenomenalnym sportowym samochodem. No, jakby można połączyć piękną linię i charakter sportowy, jakość, osiągi i to jest rzeczywiście fajne i trochę chyba zaczynam smucić się, jak o tym mówisz, dlatego że to są te lata tych fajnych, małych, lekkich, sportowych samochodów, czy to w Wielkiej Brytanii, czy właśnie ten Fiat, czego już właściwie nie ma. Dzisiaj nie znam żadnego producenta, który by robił leciuteńki, z małym silnikiem, ale mega szybko jeżdżący samochód.
No, niedługo taki samochód wyląduje u ciebie w twoim garażu w wielkiej wykwintności. To jest właśnie typowy przykład na to, jak robiono te samochody. To jest lekkie, malutkie, silnik zaledwie 1,5 litra, to naprawdę ma kopa.
I to super jeździ, to się fajnie prowadzi, to właśnie tą lekkością, to taką przyjemnością tego smagania tej kierownicy i to auto się układa i tak pięknie się prowadzi. No po prostu jestem zakochany w tych samochodach i powiem szczerze, bardzo, ale to naprawdę bardzo, bardzo żałuję, że producenci tego nie robią, ale natomiast cieszę się, że są fani takich samochodów jak ty na przykład jesteś oczekiwanym, że utrzymujecie te auta w jezdności, w użytkowaniu i to jest bardzo, bardzo przyjemne, a my na warsztatach możemy o nie dbać i troszeczkę je tam podrasowywać.
Wiesz, ostatnio ludzie z Projekt X Nadarzyn zrobili, z naszych zresztą, zrobili mi przepiękne fotele. Ja nie miałem pretensji do tych, które miałem, ale dopiero jak zobaczyłem, co oni potrafili zrobić, to mi szczęka opadła i to jest właśnie to, o czym powiedziałeś, że staramy się, żeby te samochody wyglądały. Nawet przy robieniu tych foteli oni zadbali o zieloną lamóweczkę w kolorze karoserii, zrobili to naprawdę elegancko i to robi wrażenie. Powiedz mi, jakie projekty w twoim serwisie w tej chwili robisz?
Orety, teraz bardzo <laughs> tak szeroko, bo robimy, a propos tych roadsterów takich malutkich, to robimy TR6 i robimy Staga i to Staga z V8 pod maską, wiesz, no naprawdę fenomenalny samochód, ale na drugiej jakby szali tego samego warsztatu budujemy teraz wyprawowego na przykład Forda Raptora na olbrzymich kołach z zabudową, z namiotem dachowym otwieranym, bo też mamy fajnie, że mamy dużo możliwości doboru tego namiotu, bo ich kilka mamy w ofercie, więc no jakby to jest fajne takie, wiesz, przychodzisz, tak patrz, tutaj Triumfik, a tutaj zaraz taki wielki Raptor, gdzie tego Triumpha mógłbyś właściwie na pakę do niego <laughs> włożyć i zabrać gdzieś w ciepłe kraje.
Jak powiedziałeś o TR6, ja miałem Triumpha TR5 i to PI. Bardzo rzadko spotykany model to był TR5 PI na wtrysku mechanicznym Boscha. Potem, kiedy już sprzedałem ten samochód, okazało się, że no po wielu latach, że tego modelu było tylko 800 sztuk na świecie i trochę mi strzeliło w plecach, ale widzisz, to były głupie czasy. Potrzebna nam była skrzynia biegów, bo ta oryginalna padła. Kolega zrobił specjalny adapter, Marek Okrzak, Lossi, szacunek, i założył skrzynię od dużego Fiata. Wiem, że teraz, patrząc na to z perspektywy czasu, to było straszne.
Ale wtedy nie było możliwości napisania w internecie, proszę przysłać mi zębatkę trzeciego biegu plus synchronizatory. No gdzie, skąd?
No tam mógłbyś list jakiś napisać, <laughs> wiesz, 4 pieczątki przybić na poczcie, wrzucić do skrzynki i liczyć na to, że ktoś to odczyta, co raczej by się nie wydarzyło, nie mówiąc o jeszcze jednej prozaicznej chyba rzeczy, że dzięki temu, że jest rozwój internetu, to nam się mega fajnie skurczył świat motoryzacyjny, jest wszędzie blisko, wszędzie łatwo. No dzisiaj tak naprawdę rozmawiam z klientem, mówię, pan co, uszczelniacz wału jeszcze tam trzeba zrobić w tym silniku u pana, a pan mówi mi, panie Przemku, to ja już klikam w tym czasie, dobra, o, na pojutrze będzie u pana. Pach! Paczka jest złożone. Mega!
Wiesz to, o tym, jak mało świadomości mieli ludzie, którzy pracowali w wielkich korporacjach, świadczy sytuacja z jednym magnetofonem. Miałem takiego pioniera szpulowego z autorewersem i uszkodziły się rolki. Napisałem do pioniera, do Japonii, z pytaniem, czy mogę to zrobić, jak to zrobić, czy mogą przysłać mi te rolki, że za nie zapłacę. Dostałem piękny list podpisany przez wice chyba prezesa Pioneera, który powiedział: drogi panie Aleksandrze, zapraszamy, w gratisie zrobimy to w naszym serwisie w Hamburgu. A to były czasy, kiedy żeby wyjechać do Hamburga, to <laughs> trzeba było czekać miesiąc na paszport, potem czekać na wizę. No, taką mieli świadomość i taki mieliśmy dostęp do części, jak i właśnie do tego typu, wiesz, kontaktów. Przemek, mnie...
Przepraszam, że ci przerwę, ale teraz bym jeszcze jedną rzecz powiedział. To się nazywała naprawdę wysoka kultura korporacyjna. Jakkolwiek byś tego, wiesz, nie definiował, to właśnie to było fajne, nie? Że ten pan usiadł, napisał, podręcznie podpisał, no po prostu majstersztyk.
Dokładnie, ja byłem
Dzisiaj by jakiś bot do ciebie odpowiedział. Na zasadzie, Aleksander, czego ty chcesz? <laughs>
A ja z botem rozmawiam. A wiesz co, wkręcanie botów to jest mój sport, ja bardzo to lubię. <laughs> Natomiast jesteśmy na stoisku NeoTools i powiem ci, że w tym roku kolejny raz użyłem maszyny do odkręcania kół. Były nieźle zapieczone po zimie. Przełączyłem na tróję, dałem z buta i momentalnie się odkręciło. Szacunek wielki za to urządzenie i wielkie dzięki, że w moim garażu leży, bo żadna śruba mi nie stanie na drodze.
No to tak, to jest narzędzie rzeczywiście mocne, spektakularne, ale co jest bardzo ważne, pamiętaj jedną naczelną rzecz. Na siłę to można tylko odkręcać. Przykręca się już jednak na zadany moment obrotowy. O, to trzeba pamiętać.
Tak, i czasami jak przyjeżdżam do serwisu i widzę, jak gość zabiera się do przykręcania kół za pomocą wajchy, ja go pytam, czy pan wie, jakim momentem pan do... Ja mam dynamometr w rękach. Okej, to sobie tak przykręcę, ale nie w moim aucie. Ja zawsze mam dynamometr pod ręką i to jest robione tak jak trzeba, nawet pod domem, kiedy wymieniam koła z zimowych na letnie. <laughs> Powiem ci jedno.
Do tego momentu musiałem targać kompresor. Musiałem targać wszystkie te wynalazki potrzebne do odkręcenia kół. Teraz wychodzę sobie z takim pistolecikiem niewielkim. Trach, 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 to puszcza. Zaczynam od jedynki. Jak jedynka nie daje rady, dwuja, trója. A na trój to nie ma zmiłuj. Jak to powiedział kiedyś Perepeczko, biorę w rękę marchew i samo suche zostaje. <laughs> No, Przemku, bardzo ci dziękuję i do zobaczenia na kolejnej imprezie. Pewnie zobaczymy się, tak myślę, jak się nazywa ta impreza pod Warszawą? Kawał.
No, Zbiroża na pewno, na fest, Motofest, tak, o, do Zbiroży, na pewno się tam spotkamy i myślę, że jeszcze w tym roku <laughs> wielokrotnie się spotkamy.
Ja mam tylko dylemat, czym jechać na te imprezy, bo albo Hummer, albo Chevrolet, a może Spitfire?
No normalnie rzeczywiście dramat życia, ja bym usiadł w kąciku i zapłakał rzewnie nad tym dopustem Bożym, który cię spotkał.
Mówi to Przemek, który nie ma czym jeździć, który jest bosy, biedny, przybity życiem. Tak, dzięki ci wielkie.
Dzięki pięknie, Olek.